Stefan to zdecydowanie jedna z najlepszych postaci Jastrzębskiego Węgla i myślę, że całej naszej ligi, aż dziwne, że pierwszy raz wznosi trofeum w naszych rozgrywkach. Stefan, <laughs> I know, it's your first trophy, your first Polish championship.
Nie rozumiem.
How do you feel as a Polish champion?
Oh, like for right now, it's very good. I think we don't realize still because all the work that we have done till the beginning of the season, this is the best gift like that we can give to ourselves. Of course, now we're gonna celebrate, but come back fast to the practice because we still have a big game on 20 on 10 days, so we have to prepare it.
Na pewno teraz będziemy mieli chwilę czasu na to, żeby się pocieszyć, ale przecież mamy do zrobienia jeszcze jeden krok 20 maja. Dzisiejsze mistrzostwo na pewno jest takim prezentem dla nas za ciężką pracę, bo naprawdę taką pracę wykonywaliśmy od początku sezonu. No właśnie tutaj Stefan wspomniał, ale ja jeszcze go dopytam. Today it was the first step, but can you say that the second step will be done 20 of May?
We will see. Now we are happy because of the championship, but we never know. Like Zaksa is a very good team. We won the championship against them. They won the cup, so we will see on this final of the Champions League.
No Stefan bardzo skromnie mówi tutaj oczywiście, że wszystko może się wydarzyć, że zobaczymy, bo Zaksa to też znakomita drużyna, także tak naprawdę w Turynie może wydarzyć się wszystko, no ale Jastrzębski Węgiel oczywiście także zrobi wszystko, by po raz kolejny wznieść kolejne trofeum. Stefan Boyer, atakujący Jastrzębskiego Węgla. Thank you so much.
Thank you.